Siema.
Idziemy?
Tak, jeszcze muszę ubrać buty i zabrać walizę.
I just from the pain, pain. I just wanna, I know the book, I know the book.
Siema, witam na moim kanale, ja jestem Weronika i dzisiaj zabrałam Was ze sobą do Wiednia, czyli do miejsca, w którym się kiedyś urodziłam. Właśnie z Karolem, czyli z moim chłopakiem, wychodzimy i będę mu pokazywać dzisiaj trochę takich moich miejscówek z dzieciństwa, moją starą szkołę, mój stary blok, w którym mieszkałam jako dziecko, więc zabierzemy Was dzisiaj w taką małą podróż. Eurasy spakowane i wydaje mi się, że w drogę. Karol, gotowy? <laughs> No to idziemy. Dobra, zbliżamy się już do mojej szkoły. Ja jestem mega ciekawa, bo nie byłam tam już kilka lat. Zobaczymy, jak teraz wygląda. No nie jest zbytnio duża.
To jest ta szkoła?
<laughs> No, bez kitu. A ona była taka gigantyczna. Taka się wydaje ponura, nie?
No, tak, no trochę tak.
Ej, nie no, bez kitu, jaka mała ta szkoła. A wiecie, jak ja miałam 7 lat, no to wydawało mi się, że ona jest ogromna. To myślisz, chłop?
No, śmieszna, ale taka ponura właśnie, tak jak mówisz, nie?
Wchodzimy do środka?
Można?
No, raczej tak. Jak śmiesznie. To chodź, zobaczymy. Zobaczymy stołówkę przynajmniej. Bo sali i tak byśmy nie zobaczyli. O widzisz, tu zawsze jeździ policja, nawet wiecie, tu jest teren prywatny, to nie są ulice, to są normalne jakby ścieżki koło bloku, a wszędzie tutaj ma wjazd policja. Ubieramy czapę, bo jest total zimno i idziemy pod mój stary blok. Pokażę ci, gdzie mieszkałam i gdzie kupowałam cukierki, jak mama mi dała 2 euro.
Ale tu w ogóle śmiesznie, bo jest szkoła, a tutaj są od razu bloki takie gigantyczne wszędzie dookoła.
No ja miałam do szkoły niecałe 2 minuty. Tutaj kupowałam, się zakradałam zawsze i kupowałam jakieś cukierasy.
Jest.
Bäckerei, czyli piekarnia, ale tutaj zawsze też sprzedawali jakieś cukierasy i zawsze sobie wydawałam całe moje kieszonkowe. Śmiesznie, bo zobaczcie, ten bar dalej tutaj stoi. To był bar, do którego kiedyś mój brat uciekł i rodzice go szukali przez pół dnia. A tutaj gdzieś jest moja klatka. To była albo ta klatka, albo tam wcześniej. Miałam bardzo blisko do U-Bahnu, czyli do takiego wiedeńskiego metra. Miałam szybko do szkoły, miałam szybko do sklepu, wszędzie miałam szybko. Szkoda, że miałam 7 lat i nie mogłam z tego wszystkiego korzystać.
Ja jechałem metrem raz w życiu.
Serio?
No.
Gdzie?
W Warszawie.
Wysiedliśmy, ale idziemy w drugą stronę. Musimy się przesiąść na inną linię teraz. Pierwszy punkt na naszej mapie jest Stephansplatz, czyli centrum, same centrum Wiednia. Stephansplatz, widzisz? Stephansplatz City. To będzie nasz pierwszy przystanek. Pogoda nam tak średnio sprzyja, tak szczerze wam powiem, bo zaczął padać taki gradzik mały.
Śnieg, grad, śnieg.
To jest taki najbardziej rozpoznawalna taka katedra jakby w Wiedniu.
No.
Czyli to jest coś jak Mariacki jest u nas w Krakowie. Ale my, tak, a my idziemy w tamtą stronę.
Na środku, tak?
Właśnie przede mną mam Ankara. Tam kupowałam zawsze mini krapfen, czyli takie mini pączki. To było moje dzieciństwo, serio.
No i nie było mini pączków.
Tak pójdę szukać dalej. Będzie może w innym Ankarze. One są zawsze tylko rano, bo każdy je wykupuje.
Ale zimne noski mamy.
Ale tutaj serio można zobaczyć mega dobrze ubranych ludzi, bo tutaj są socjale tak dobre i tutaj ludzie zarabiają przeciętnie tyle, co 3-4 wypłaty przeciętnego Kowalskiego w Polsce, więc tutaj szybciej kobieta albo jakiś mężczyzna zarobi sobie na torebkę Gucci czy Louis Vuitton.
Podejście numer 2.
Numer 2.
Anker versus Weronika. Powodzenia. I znów nie było.
Dobra, Karol, widzisz, co tam jest?
Podejście numer 3.
Idź i poproś o mini pączki.
Nie, bo ja nie umiem mówić.
Ten sztuk mini krapfen bitte.
Tension fligma huchta.
<laughs> Są, widzisz, mamie?
Co?
Patrz.
Mogę?
No, dawaj, dawaj.
Dobra. A coś całego je?
Tu? No tak.
Dobra, ale szkoda, że nie mam nic w środku. Czemu?
No właśnie, one są puste, bo one są takie pyszne i są takie malutkie. I one mają taki mini cukier posypany, czaisz?
Ale dobra. No.
Serio, one są najlepsze na świecie. Mini krapfen są sztosem.
Idziemy z Werą i zauważyłem polski akcent we Wiedniu. Znaczy chyba polski, ale jest napis Trześniewski. Ktoś tutaj sobie zrobił biznesik.
Zjadłbyś coś?
Pizzę. Jesteśmy właśnie pod operą. To jest opera, a to jest Wera.
Teraz jesteśmy pod Muzeum Albertina. Zobaczcie, to jest tutaj za mną. Tam przyznam się wam, że byłam na jednej z najlepszych wystaw w moim życiu w muzeum. Była najciekawsza.
Ale fajnie to, co? Fajnie zrobione.
No, piękne jest to muzeum, serio. Ale fajnie to wygląda, co?
No, bez kitu. Spoko jest ta nowa kolekcja. I wchodzimy?
<laughs> No, dawaj.
Idziemy na kolejną rzecz, tak?
To Schönbrunnu.
Dobra.
O.
A co jest najładniejsze we Wiedniu? Ogólnie tak.
Ty.
<laughs> Schönbrunn.
Schönbrunn.
Schönbrunn. Tak, że jesteśmy w Schönbrunn.
Ładnie, co?
Pięknie. I ta choineczka na środku. Serio, kozak to wygląda, ale sztosik. Kupujesz herbatkę z kubeczkiem i kubeczek masz na pamiątkę. Kubek dla widzów do rozdania. Kto chce wygrać, pisze komentarz. Dlaczego lubicie Werę?
Właśnie wchodzimy do ogrodów w Schönbrunnie, ale niestety one nie wyglądają tak jak w lecie, nie są takie ładne. Elo.
I pokażemy wam teraz, jak wygląda stąd widoczek, bo jest przepiękny.
<laughs> Widok.
No, jest naprawdę kozak, no.
Wypite.
<laughs> Chowamy?
<laughs> Tak, chowam.
Dla widzów?
Teraz już się trochę ściemniło i jest serio przepięknie, naprawdę.
No, ej, tu jest tak prześlicznie. Zobaczcie. Ten zamek, czy nie wiem jak to nazwać, pałac cały jest tak przepiękny, serio, jest totalnym sztosem.
Pałac.
Warto było tu przyjść, superancko. Włoska restauracja, let's go. To jest o tyle ciekawe, że tutaj dostaliśmy taką kartę. Płaci się dopiero przy wyjściu, jakby skanują wam tą kartę, a teraz sobie wybieracie rzeczy i oni wam nabijają na tą kartę. Dobrze mówię?
Tak, nabijałem na kartę i co jest najlepsze w tym wszystkim, że zamawiasz na przykład makaron i przed tobą stoi kucharz, który ten makaron od razu robi dla ciebie. I on na przykład się ciebie pyta, czy chcesz więcej tego, więcej tego i to jest superanckie.
Przy tobie.
Pierwszy raz w życiu używam tego ładowania bezprzewodowego. Działa.
Ale to jest super, co?
No, kozak.
Właśnie wróciliśmy z Karolem ze sklepu i przywieźliśmy moje największe przysmaki z dzieciństwa. Pierwsze, bananki. Tu jest sok Holumba. Serio, cały czas go piłam i cały czas go rozcieńczałam, ale teraz zrobili fit wersję, czyli fit werka, fit wersja.
Poka.
To jest sok z białego bzu. Serio, jest tak kozacki, zaraz ci go zrobię, bo się właśnie woda ugotowała. Patrz. Czujesz? Pyszne! <laughs> Pyszne!
No, pyszne, pyszne, super sok.
Serio!
Uuu.
Chrupki, misie. Jak miałam 7 lat, to je uwielbiałam, serio.
I się...
Delicje. Najlepsze w nich jest to, że galaretka jest na całym biszkopcie. Wiecie, o co chodzi, nie możecie obgryzać, tylko wszędzie macie tą galaretkę. Milka Tender najlepsze jest mleczne i to jest najlepsze na świecie, serio. Zaraz spróbujesz, Karol, to się przekonasz.
Także chrupeczki testujemy. Smakują identycznie jak duszki w Polsce. Mesinki.
Patrz na to,
To są takie mini w ogóle. No, kozak. Czy ja stestuję to faktycznie może?
Teraz... Ale może być gorąco, uważaj, bo dopiero jest zalana woda.
Nie, to mi tak nie Wera mówiła, że ta Milka Tender orzechowa jest niedobra. Ja se sprawdzę.
Najlepsza jest mleczna.
To taki batonik jest milkowy. W Polsce tego nie ma.
Nie ma tego w Polsce i babcia mi zawsze to przywoziła z Wiednia.
No, spoko, ale czym się tym zajadał? Dobra, testuję teraz to. No jest git, nie? Ale...
No bo ty nie lubisz to bardzo słodyczy, nie jesz jakoś tak dużo.
No ja nie jadam słodyczy. No mówię, ja się nie jaram słodyczami za bardzo, więc w sensie dla mnie nie są te smaki jakieś niesamowite, niezwykłe. Test słodyczy za nami! Uuu! Wera, czy zechciałabyś może pokazać, co masz pod butem?
Werka patenciara powie wam jeden trik.
No dawaj.
Uwaga, dlaczego wystaje mi worek z buta? Z tego względu, że to jest patencik, wiecie co? Zaczęły mi przemakać buty i uwaga, muszę zrobić tak. W ogóle założyłam podwójne skary, bo jest zimno, nie?
Couple goals.
Couple goals, patrzcie na to.
Patrzcie to. Couple goals.
I teraz tak. Karol się już ze mnie śmieje, bo mi tak nogi zmarzły wcześniej. Przemokły mi i wszystko, nie? Wiążemy sobie tak i zakładamy obuwie. To normalne się szczai, że ty masz worek w bucie.
Oprócz tego, że Celeściek chodzisz, to nikt.
<laughs> Fajny patencik, napiszcie w komentarzu, czy fajny.
Fajny.
Patrzcie, jakie mamy czapy.
Mamy czapencje piękne. To są czapki dla czterolatków.
<laughs> Serio.
Ale pasują na nas i są piękne.
I chodzimy w nich jak łuby.
No.
Pokażę ci coś, chcesz?
No.
Palnę pirueta, chcesz?
No.
Fajny?
No. Opowiemy wam o naszej historii.
Ta historia zaczęła się pewnego wyjazdu, mianowicie wyjazdu w Bieszczady.
Pewnego razu w Bieszczadach spotkaliśmy niedźwiedzia.
Nie? Nieprawda, ale spotkaliśmy magnesy, które
No dobra. No więc nasza tradycja jest taka, że jeżeli gdzieś jedziemy,
to zawsze z tej podróży przywozimy magnes na lodówkę. Magnesem przyczepiamy polaroida, zrobimy z takiego...
czyli takie zdjęcie wywołane od razu, robisz zdjęcie, od razu ci ono wychodzi i jest takie superanckie.
Nie...
To jest nasza tradycja i chcemy sobie zrobić taką całą lodówę naszych podróży, wyjazdów i wypadów.
Tak. Co myślicie, fajnie?
Fajna historia i fajna, fajna ta.
Fajna historia? Zostawiajcie łapki w górę, jeżeli fajna historia.
100 tysięcy łap w górę i kolejna ciekawostka. A tu słuchajcie, w jednym ze sklepów kosmiczna wystawa, minus 30%. Kurczę, spodobało mi się. Ja wezmę tego manekina ze sobą. <laughs>
I come and go like a rah rah round. They don't want the to be going nah nah nah. I'm coming back With the money in the bag, the rubies in my lap, yeah, I'm running for the cash.
Karol, jakich słów się dzisiaj nauczyłeś?
Scheiße.
<laughs> Nie możesz tak mówić brzydko.
Entschuldigung.
No właśnie, dobrze. Jaki chłop zrobił śniadanie rano. Jak tam, Karolina?
Proszę, to twoje.
Dzięki.
Dobra, no to smacznego.
Dziękuję. Smacznego.
Może pokażemy ciebie.
Nie. Ja dopiero się wykąpałam.
<laughs>
Siema, dzisiaj przyjechaliśmy na shopping. Jesteśmy w Parndorfie, czyli w miejscu, w którym jest takie całe miasteczko sklepów i możecie sobie kupić serio chyba wszystko. Macie tutaj prawie każdy sklep, zaczynając od Gucci, Armaniego, po Calvin Klein, Nike, Adidas, serio wszystko. I to jest jeden wielki outlet, czyli tutaj macie, wiecie, kolekcję z zeszłego sezonu i o wiele niższych cenach. Co powiesz, Karol, do vloga?
Nic nie znalazłem tu fajnego. Miejsce jest prześwietne, jest przepiękne, ale rzeczy w sklepach mi się nie podobały i nic nie znalazłem. Ale miejsce jest przepiękne. Cóż to za przystanek?
Centrum handlowe.
Shopping Centre.
Będziesz na pewno zadowolony, nie? Tysiące sklepów, setki ciuchów, nie?
Godziny chodzenia z kobietą.
<laughs> Godziny chodzenia.
Dobra, to ja już uciekam.
Jesteś zadowolony?
Dobra, chowamy aparat. No i mamy zakupki.
Wszystkie obładowani. Pokażemy wam później. Jedziemy na Kahlenberg.
Czyli na taki widoczek, na cały Wiedeń.
Tak. Dojechaliśmy na miejsce, ale się na maksa rozpadało i jest tak zimno, że pokażemy wam pierwszą rzecz, jaką sobie kupiliśmy właśnie na sklepach. A są to półbraczki mega cieplutkie, patrzcie. Ja mam taką.
Ty masz piżamkę w jednorożca, a ja mam piżamkę w bałwanka.
Jakie masz włoski słodkie, jak słodkie.
Więc jednak bez kurtek się nie obejdzie, założyliśmy sobie oboje. W ogóle jak tu jest dużo śniegu, to jest po prostu jakaś masakra, zobaczcie. To jest wielka kopa śniegu, to można wziąć taki kawałek i...
Nie, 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 nie.
<laughs> No, ale widoczek mamy, zobaczcie to.
Ale widoczek.
Ja pitole.
Ej, bez kitu, jechaliśmy 40 minut, żeby zobaczyć mgłę. Wyobraźmy sobie, albo ja wam to zwizualizuję.
I co?
Widzę z bliska mgłę.
Ło.
Jest mgła.
Jaki ma kolor?
Mglisty.
<laughs> To jest smutna mina. No.
To jest już nasz ostatni wieczór w Wiedniu. Zaraz będziemy jechać pod Rathausplatz.
A jeśli zastanawiacie się, co Wera ma za kurtałkę, to jest właśnie kurtka, ją dzisiaj kupiliśmy. Znaczy Wera ją kupiła. Ło, ło.
Patrz na to. Tu będą placki ziemniaczane, będą naleśniki, będą kasztany.
Czekaj, czekaj Wera, bo tu jest pięknie. Wera! Ale przepięknie.
Idziemy teraz z Karolem szukać suwenirsów.
I co jest, Wera, kupione?
Tak, kupione, mamy magnes.
Czyli tradycji stało się zadość i mamy najważniejsze, czyli magnesik.
Najważniejsze mamy. A teraz idziemy się najeść i idziemy kupić dla ciebie kasztanki.
Bierzemy takie?
No, chyba tak.
Bierzemy takie. <laughs> Truskaweczki w białej czekoladzie.
Całe mogę?
No całe, całe.
O Jezu, ale dobra.
Tam jest dużo tej czekolady. O, daj.
<laughs> Ciekawe, czy kasztanki będziesz tak pysznie zajadał. Tutaj przed państwem jest typowy wiedeński przysmak, czyli bułka ze sznyclem i sałatą. Dodam od siebie, że to jest kozackie. Stanowisko!
Stanowisko?
No, idziemy na łyżwy, bez kitu. Hej, serio. Jak super!
No. Pani chyba się uczy dopiero.
<laughs>
Ale będzie się zajadać, Wera. Dobrze sobie wziąłaś te kasztanki. I co, są kasztanki?
Są kasztanki, ale muszę czekać jeszcze na tego.
A zjesz ze mną jednego?
Nie wiem.
<laughs> A to się całego je?
Kasztan challenge. No dawaj. No, no.
Tą skorupą?
Zamknij oczy. I co? Dobre? Gorące? A tak serio to nie wiem, czy się jest tą skorupą. <laughs> Ale challenge zaliczony.
Jo. Jednak nie taki dobry, ale challenge zaliczony, dokładnie. 100 tysięcy łap w górę i Wera robi 24 godziny jedząc tylko kasztany. Widzisz? Frisie welsinisie ten. Co to Wera znaczy?
Frohe Weihnachten, czyli wesołych świąt.
Frisie welsinisie ten.
Właśnie mam herbatkę, a widzicie ten młyn? Tam idziemy. Ależ to, co? Chodźcie przytul.
Ale zimno.
No, ale ja się grzeję pod twoim kapturem. Ja
<laughs>
ależ to.
Jedziemy sobie z panem, pan jedzie rowerkiem i my jesteśmy tutaj w środku.
Jak trąbi na tych ludzi.
<laughs> Zapierdzielamy pięknie.
No. Chłop mnie zabrał na przejażdżkę, patrzcie na to. Co, Karol, jak ci się podobał wyjazd do Wiednia?
Dzisiaj było fajnie, dużo światełek, serduszek, superanckie to było, naprawdę, to było najlepsze. Na drugim miejscu oczywiście daję Szumbrum.
Szymbryn?
Lecimy do domu i wreszcie robimy haul zakupowy. <laughs> No więc jesteśmy już w domku i pokażemy wam, co udało nam się kupić w sklepie w dniu dzisiejszym.
Same pierdoły, tak naprawdę.
Pierwsze rzeczy mamy na sobie, nie? W ogóle. Ale no to już widzieliście.
Tak.
Także mamy kostiumki, ja mam kostium bałwanka.
A ja unicorna chyba, nie?
Tak, no takiego słodkiego.
Na pierwszy rzut idą paputki. Dwie pary paputków.
Jedne są dla ciebie, a jedne są dla...
Dla mojej mamy, bo wiecie, my nagrywamy tego vloga, jesteśmy jeszcze przed świętami i tak stwierdziłam, że jej po prostu przywiozę z Wiednia. Ja na przykład wcześniej czyściłam pędzle szamponem, ale tu jest taka gąbka specjalna do czyszczenia pędzli, szczególnie, że upolowałam ją za 1 euro, czajcie? Jeszcze znalazłam taką piżamkę, ale to jest taka zwykła, czerwona. O, to jest zarąbiste. Do tego przelewacie sobie wszystkie jakieś takie mydełka, jakieś płyny do demakijażu i to jest super na podróż. Skarpetusiki.
Przejdę jeszcze do mega drugiej rzeczy, która służy do podtrzymywania włosów, gdy zmywacie makijaż. Zakładacie sobie tak pod włosy i tutaj sobie u góry wiążecie. Na pewno super teraz wygląda. Chodzi o to, że sobie tak przytrzymujecie włosy tą gąbką i wam się nie moczą. Beauty blendery, skarpetki. O, to jest superanckie, patrzcie, z myszkę Miki kupiłam do mojej siostry.
Więc kolejna rzecz, bomba do kąpieli.
Jakby sole do... O właśnie, bomba do kąpieli. I jeszcze ostatnią rzeczą jest paleta cieni, bo cieni jak zwykle babom nigdy dość, nie? Będę je testować, bo jakościowo pewnie będą średnie, ale kolorki mi się mega spodobały. Pamiętacie kubek z Schönbrunnu? Jest jeszcze jeden z Rathausplatzu, dzisiaj upolowany. I który wolicie, dajcie znać. Napiszcie w komentarzu i rozlosuję dwie osoby, które te kubeczki dostają. Warunki tego jakby rozdania to jest właśnie zostawienie łapy w górę, subskrypcji mojego kanału i obserwowania mnie na Instagramie, który macie tutaj.
I komentarz jeszcze pod tym filmem, żeby było można wylosować.
Nie za co lubicie Werka, tylko który kubeczek wybieracie. A ja się już żegnam, to koniec naszego vlogu z Wiednia. Mam nadzieję, że Wam się podobał. I co? Chyba do kolejnych wjazdów, co?
No i tyle. No, trzymajcie się, pozdro i elo.
Pa!